Dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Sandra Reizer. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Sandro, kiedy przygotowywałam się do naszej rozmowy, to znalazłam słowa, które podobno Ty wypowiedziałaś, ale z tymi cytatami w sieci to jest bardzo różnie, więc pozwolisz, że zaraz zapytam Ciebie, czy faktycznie tak powiedziałaś. Jestem osobą, która jest dosyć wstydliwa i nie chciałam występować, wstydziłam się śpiewać. Czy to jest prawda?
No tak, totalna prawda.
No to jak to się stało, że jesteśmy w tym punkcie, w którym jesteśmy? Jak, jak wyglądała twoja droga? Kiedy to nastąpiło to przełamanie lodów?
No ta droga wstydu była dość długa i ja sobie ją przełamywałam małymi kroczkami. Mm, zaczęło się gdzieś przypadkowo, jak zaśpiewałam w jednym z rzeszowskich pubów na takim open micu. I to był taki mój pierwszy kroczek, który dał mi do, do zrozumienia, że ja mogłabym śpiewać. I później tak małymi kroczkami coraz bardziej się odważałam. Zaczęłam grać po knajpach. Na początku się strasznie stresowałam każdym występem, a po jakimś czasie już to był totalny luz blues. No na pewno takim wielkim przełomem był The Voice of Poland, w którym, no, w którym musiałam wyjść na tą scenę i wiedziałam, że będzie to oglądać bardzo dużo ludzi. I to był chyba taki mój krok milowy, że, że jak weszłam na tą scenę i dałam radę i zaśpiewałam i się nie pomyliłam, nie zapomniałam tego tekstu i jeszcze wszyscy jurorzy się odwrócili, to, to mi dało takie poczucie, że kurczę, ja mogłabym jednak śpiewać, jestem w stanie przełamać ten stres. I, no i później już było tylko lepiej. <laughs> Myślę, że dalej trochę mam jeszcze tego wstydu, ale każde właśnie takie kroki dają mi coraz większą pewność siebie.
Chciałam jeszcze wrócić do tego Voice of Poland, to była trzynasta edycja. Ja ciebie zapamiętałam właśnie jako tę dziewczynę w niebieskiej albo kobaltowej sukience i to, że się wszyscy jurorzy odwrócili. Pamiętasz jeszcze wtedy te emocje, kiedy nagle się okazało, że wszyscy cię chcą trenować?
Tak. Tak, no ja byłam straszną fanką The Voice of Poland, oglądałam wszystkie, wszystkie przesłuchania w ciemno, więc to, że w ogóle mogłam stanąć na tej scenie, to już było dla mnie strasznie duże przeżycie i strasznie marzyłam o tym, żeby w ogóle tam stanąć, a to, żeby się wszyscy odwrócili, to już było marzenie po prostu top jeden. Więc to, że się wszyscy odwrócili, to będę pamiętać chyba te emocje, mam nadzieję, że już zawsze, bo one były wspaniałe. <laughs>
No i tak właśnie się stało, że wkroczyłaś na ścieżkę muzyczną. Powiem tak, ten taki delikatny dystans czuć w twoich tekstach, bo śpiewasz o sobie, śpiewasz o emocjach, ale jednak z takim delikatnym dystansem. Na przykład piosenka Pierwszy to jest takie utwór o podbudowaniu ego po rozstaniu chyba, prawda? To jest bardzo optymistyczny wbrew pozorom utwór.
Tak, to też właśnie trochę nawiązuje do tego y, mojego wstydu i do tego, że ja właśnie bardzo wszystko przeżywam i jakiekolwiek rozstania, jakiekolwiek y, złe emocje bardziej bardzo długo przetwarzam i długo mnie trzymają. Więc ten utwór jest właśnie o takiej trochę wersji mnie, która, yy, która po prostu rozstaje się z kimś i w ogóle idzie dalej, luz blues, <laughs> nie przejmuje się tym, że to jest takie trochę może nawet alter ego. Mm, I tak, i też teledysk taki wesoły, w którym właśnie bardzo dużo tańczę i dużo się uśmiecham.
Alter ego. A właśnie e, chciałam zapytać, e, bo ty jesteś architektem z wykształcenia, dobrze pamiętam? Czy e, w wersji wizualnej teledysków, już nie mówię tylko o pierwszym, ale w wersji wizualnej teledysków masz swój wkład?
Yy, tak, znaczy zazwyczaj te, te, te moje teledyski są robione w takim kameralnym składzie i dużo rozmawiamy o tym, jak to będzie. Dużo tam też jest spontanu i no myślę, że mam wkład, tak.
Wróćmy do tego momentu, kiedy zakończyła się Voice of Poland i rozpoczęła się współpraca z Bogdanem Kondrackim. On cały czas tam w twoich utworach jest współ, nie chcę powiedzieć współkompozytorem, bo do tego, że jesteś autorką tekstów i kompozytorką zaraz wrócimy, ale on też ma tam swój wkład. Również chciałabym, żebyś powiedziała, jak doszło do współpracy na płycie, z którego, z której pochodzi singiel Zima, który bardzo często jest grany na naszej antenie.
Tak, wiem właśnie, że jest bardzo często grany.
<laughs> Podglądałaś?
<laughs> Wyszło to bardzo naturalnie, po prostu ja już pracowałam z Bogdanem nad moją debiutancką płytą, wtedy Bogdan też w tym samym czasie pracował nad swoją płytą i no, napisał piękną piosenkę, jaką jest Zima, i poprosił mnie, żebym zaśpiewała z nim w duecie. No i byłam zachwycona, bo ta piosenka jest przepiękna, jedna z moich ulubionych, którą tam mam na tym Spotify. No i też się cieszę bardzo, że jest tak często grana w Państwa radiu. <laughs> Bardzo mi miło.
Też kolejnym utworem, który często się u nas pojawia, będziemy jeszcze mówić o Biegnę, tym najświeższym singlu, jest Hej, nie mówiłam ci. Bardzo mi się podoba poetyka, tekst, który tu zawarłaś, no, na przykład o tym milionie os, które myśli są, które atakują jak miliony os. Powiedz mi, skąd czerpiesz inspirację do tekstów, w ogóle do piosenek? Czy najpierw jest tekst, potem jest muzyka, czy to jakoś spływa na ciebie całościowo?
Jest, na początku e, zawsze jest muzyka, zawsze zaczyna się od gitary. E, też pisanie tekstów trochę mi przyszło z czasem. E, w pisaniu tekstów bardzo pomaga mi na przykład Karolina Kozak, e, czy Kasper Kondracki, czy Dorota Kondracka. I to otwieranie się trochę, <clears throat> trochę przyszło mi etapami. Jeśli chodzi o inspirację do piosenek, to głównie mnie inspirują moje emocje. Muszę być w konkretnym stanie emocjonalnym, żeby coś napisać i zazwyczaj właśnie biorę gitarę i to jest po prostu bardzo czysto emocjonalnie. Nie myślę za dużo, tylko po prostu wylewa się ze mnie to, co czuję. Więc taka bardziej forma terapii. A żeby wejść w ten stan emocjonalny, to może mnie zainspirować dosłownie wszystko. Jakaś rozmowa, pogoda, jakiś zapach, muzyka, czy, czy film, cokolwiek.
A wtedy, kiedy stworzysz utwór, to jeszcze potem siadasz i na przykład długo go poprawiasz. Chodzi mi o to, czy jesteś krytyczna wobec tego, co stworzyłaś. Zdarza ci się coś odrzucić, czy, czy już je zostawiasz i pozwalasz im pójść swoją drogą?
Jestem bardzo krytyczna. Mam wrażenie, że coraz bardziej krytyczna i to jest coś, nad czym bardzo chcę pracować, ponieważ no, nie jesteśmy w stanie niczego zrobić idealnie, szczególnie w takiej artystycznej sferze. Mam wrażenie, że nawet czasem im więcej się pracuje, tym nie zawsze jest lepiej. Ale to też moja debiutancka płyta, moje pierwsze numery, więc, więc myślę o tym bardzo krytycznie i chciałabym, żeby to było jak najlepsze. Ale to jest właśnie zgubne czasami. Więc tego jest bardzo dużo, ale staram się nad tym pracować, żeby bardziej sobie ufać tej intuicji, żeby to było bardzo pod wpływem chwili też i to akceptować, jeśli nawet nie jest idealne.
Biegnę. To jest kolejny utwór, który się pojawił na naszej antenie. To jest taka dosyć, mam wrażenie, ballada opowiadająca o tęsknocie za dawnymi relacjami, o tym, co się utraciło.
Tak, no jest to temat, który mi jest bardzo bliski, bardzo dużo rozmyślam o przeszłości, o tym, co było i, mm, i jak wyglądały moje relacje z przeszłości. Bardzo dużo tęsknię i to jest, tego jest na pewno bardzo dużo w mojej twórczości. I ta piosenka też o tym opowiada, o tym właśnie e, rozmyślaniu i tak dalej, ale jest tam też właśnie taki element, że chciałabym iść naprzód, że mimo, że jest trudno, to liczę na to, że będzie lepiej i że jednak myślę też o tej przyszłości, że staram się właśnie to zmienić i mieć nadzieję, że przyszłość też będzie taka piękna jak przeszłość.
Biegnę. No to skoro już zaczęłyśmy mówić o przyszłości, e, to jaka przyszłość muzyczna? Cóż tam się u ciebie będzie działo w najbliższych miesiącach?
Tak, no to teraz jestem na takim etapie, że właśnie przeprowadziłam się do Warszawy. I już mamy sporo numerów gotowych na moją debiutancką płytę. I no Biegnę było, było takim trochę powrotem po krótkiej przerwie. No i teraz y, będzie na pewno dużo nowych singli, dużo nowości i mam nadzieję jak najwięcej właśnie y, mnie, <laughs> już bardziej w, w formie regularnej. Y, to jest właśnie mój plan na dwa tysiące dwudziesty szósty, na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, żeby było tego dużo.
Mm, Sandra, ale nie, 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 nie pozostawiaj nas w takim niedosycie. Czyli jest szansa, że album się w tym roku ukaże?
Mam taką nadzieję, że już ten rok to będzie tym rokiem, w którym pojawi się moja debiutancka płyta.
No dobrze, a jeśli byśmy chcieli podglądać, na jakim etapie jest chociażby płyta, co tam u ciebie słychać, to gdzie cię szukać w mediach społecznościowych?
Jestem na Instagramie, na TikToku, na Facebooku, na Spotify, na YouTube. W sumie wszędzie.
I tym zaproszeniem kończymy dzisiejsze spotkanie. Moim i Państwa gościem była Sandra Reizer. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.